Cześć, dzień dobry, witam się z Wami uśmiechem, z uśmiechem na twarzy, bo mimo że w ogóle nie jest mi do śmiechu, a, a w środku kotuje się we mnie bardzo dużo emocji związanych z wiadomą sytuacją na świecie, ale też pomyślałam, że nie warto, mm, inaczej, nie nie warto. Lepiej, żebym też skupiała się na takich pozytywnych aspektach i pokazywała jakieś normalne rzeczy, nie mówiła tylko o wojnie, dlatego że chyba każdy z nas potrzebuje na chwilę jakiejś odskoczni, a ja nie jestem dobrym źródłem, żeby wypowiadać się na ten temat, dlatego że nie jestem specjalistą w tej dziedzinie. Więc pomyślałam, że po prostu na wstępie zaapeluję do Was, żebyście pomagali na tyle, ile możecie, na tyle, ile jesteście w stanie, żebyście mm, pokazywali, że Wam zależy na pokoju i, i że los tych wszystkich uchodźców nie jest Wam obojętny, żeby te osoby, które są tak przerażone i zdezorientowane, wiedziały, że nie są same, że mimo, <laughs> że dzieli nas język i narodowość, to, to wszystko jest dla nas e, ważne i istotne i myślę, że tu pomoc, ogromną pomoc widać. Ale tak jak mówiłam w ostatnim odcinku, mam nadzieję, że to nie jest chwilowe, że to nie jest po prostu, wiecie, taki nagły zapalnik, bo teraz to się dzieje, bo może być tak, że tej pomocy będzie mm, potrzeba jeszcze przez długi, długi czas, a zapał się powoli traci, prawda? I chciałabym, żeby, żeby w tym wypadku było inaczej, bo ludzie cały czas uciekają. Sytuacja jest bardzo trudna. Dlatego taki apel na początku. Pomagajmy jak możemy i ile możemy, ile jesteśmy w stanie. Każdy ma inne sto procent. Każdy może dać, pomóc w inny sposób i nieważne, czy ktoś wpłaci dziesięć złotych, czy ktoś wpłaci dwa złote, bo każdy może pozwolić sobie na, na inną pomoc, ale to i tak jest bardzo ważne. Ja ze swojej strony właśnie mogę Wam jeszcze tylko podlinkuję tutaj na dole w opisie strony Rzetelne Zbiórki, tak żebyście mieli to też w jednym miejscu. No i co Wam jeszcze powiem? Nie mogę uwierzyć, że dwa miesiące temu chodziłam po Charkowie. Pięknym Charkowie. Na początku trochę przerażona byłam tym, jak Charków e, wygląda niedaleko stacji mm, kolejowej. No wiadomo, no, często jest tak, że e, koło dworców e, jest nieciekawa sytuacja jeszcze wieczorami, więc wtedy byłam odrobinę przerażona, ale już następnego dnia, gdy widziałam centrum Charkowa, pięknego, zabytkowego miasta, mm, No, byłam bardzo zachwycona, zresztą tutaj gdzieś też do odcinka Wam wrzucę link. I nie mogę uwierzyć, że dwa miesiące temu tam byłam, chodziłam, tam podziwiałam to wszystko, a teraz tego wszystkiego nie ma. I, i dzieją się tak straszne, nierealistyczne w ogóle rzeczy, o których czytało, czytaliśmy szczególnie moje pokolenie w książkach i na temat drugiej wojny światowej. E, widziałam zdjęcia Warszawy, tak, z tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego, jak Warszawa była zniszczona. A teraz e, coś tak strasznego dzieje się obok nas. I dochodzi to do mnie, ale jest bardzo ciężkie do, do przetrawienia, bo to jest dla mnie tak surrealistyczne. Jedna moja przyjaciółka jest w Odessie i postanowiła tam pozostać i wspierać rodzinę i swój kraj, i każda decyzja w takiej sytuacji uważam, że jest dobra. Czy ktoś ucieka, bo chce chronić siebie, swoją rodzinę, czy zostaje, bo chce jej bronić w taki bardziej mm, czynny sposób, to mm, tak samo szanuję każdą decyzję. A tak, to miał być wstęp, a już widzę, gadam pięć, pięć, ponad pięć minut, więc żeby było trochę pogodniej, e, opowiem Wam dzisiaj o książkach. E, w końcu ten zastój mój czytelniczy przełamałam dzięki swojej przyjaciółce Julce, e, bo umówiłyśmy się na wieczór czytania. W końcu, w końcu się złamałam i w końcu po prawie roku czasu, jak kiedyś kochałam czytać i czytałam bardzo dużo, tak teraz przez prawie rok nie przeczytałam do końca żadnej książki. Zaczynałam, nie kończyłam, brakowało mi, albo to była tylko wymówka czasu, albo e, jakoś motywacji też brakowało. Więc mam do, dla Was do polecenia kilka książek. Zaczynajmy. E, Zacznę od książki, o której już mówiłam. Jest to Arystoteles i Dante odkrywają sekrety wszechświata. Wspominałam o tej książce, niestety nigdy jej nie skończyłam do dzisiaj. Tak jak mówiłam, przerwałam w końcu ten ciąg niefortunnych zdarzeń i, i udało mi się przeczytać tą książkę. Jest wspaniała. Wspaniała i dla dorosłego, i dla nastolatka. Myślę tak trzynaście plus, mm, nawet dwanaście plus. E, chociaż może e, nie każdy jeszcze wyłapie te wszystkie przekazy, o które chodzi autorowi, ale jestem naprawdę mm, pod wrażeniem tego, jak dwój, dwójka głównych bohaterów jest wykreowana. Ja już trochę o tej książce mówiłam, więc nie będę mówić zbyt wiele. Mm, bardzo podoba mi się to, w jaki sposób E, tytułowi bohaterzy e, odkrywają właśnie ten e, wszechświat. Odkrywają nowe dla nich rzeczy, jak to dla nastolatków przystało. Wiecie, e, wszystko, wszystko, co w świecie dorosłym dla nastolatka jest nowe. Nie rozumieją tego, dlaczego, mm, dlaczego czują się inni niż reszta chłopców. I tak, i polecam Wam. Są dwie wady w tej książce, które ja osobiście uważam za wady, zauważyłam je. Czasami język jest infantylny, zbyt infantylny, zbyt taki poetycki. Wydaje mi się, że czasami można byłoby pominąć takie momenty. A po drugie to dialogi. E, dialogi są rozpisane tak, że czasami gubicie się, niestety, e, kto co mówi. Nie wiecie, e, w którym momencie mówi jedna osoba, w którym momencie mówi druga osoba. Z jakiegoś powodu te dialogi są średnio rozpisane, ale poza tym jak najbardziej fabularnie książka jest świetna i polecam. Serdecznie mnie wciągnęła. Do tego stopnia, że przeczytałam ją w jeden wieczór. No prawie w jeden wieczór, bo zaczęłam w piątek, później zrobiłam sobie przerwę i skończyłam w sobotę wieczorem. E, wszystkie książki, te trzy książki, o których mówię, są totalnie z różnej parafii, <laughs> z różnych gatunków. Druga książka to książka Dobre wibracje, dobre życie. E, książka, którą pożyczyłam od swojej przyjaciółki, e, która uwielbia tego typu książki i jeszcze e, mam co od niej pożyczać, bo muszę się wziąć też za samorozwój, bo tak jak właśnie mówię, to jest książka o samorozwoju, o tym, jak nauczyć e, się kochać siebie i jak negatywne emocje zatrzymywać i przekształcać je w, w pozytywne emocje, jak e, akceptować inność, jak widzieć, dostrzegać swoje zalety. Dam Wam przykład z książki, kawałek Wam przeczytam, który no, mną poruszył. Właśnie z tego powodu też wzięłam tą książkę od Julki, bo ona sama przeczytała mi ten, ten kawałek. Nie skończyłam tej książki, jestem w połowie, ale um, uważam, że jest um, warta przeczytania, mimo że może czasami, tak zanim jeszcze zacznę czytać, wydawać się trochę zbyt górnolotna, szczególnie w momencie, w którym dzieją się takie rzeczy na świecie, to słowa mogą się wydawać zbyt nie na miejscu czasami. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi. O takie mówienie, że pokochaj siebie, wszystko będzie dobrze, jest jak najbardziej super, tylko w zależności od tego, kto w jakim miejscu się teraz psychicznie też znajduje i trzeba, myślę, odpowiedni moment e, znaleźć na to, żeby tą książkę w ogóle czytać. No, ale fragment, który mam nadzieję, żeby Was zachęcił, e, brzmi tak. Będą nazywać Cię cichym, ponieważ czujesz się szczęśliwy w ciszy. Będą nazywać Cię słabym, ponieważ, ponieważ unikasz konfliktów. Będą mówić, że masz obsesję na punkcie czegoś, co kochasz. Będą nazywać Cię niegrzecznym za to, że nie angażujesz się w wymienianie zwyczajowych uprzejmości. Będą nazywać Cię aroganckim, ponieważ masz do siebie szacunek. Będą Cię nazywać nudnym, bo nie jesteś ekstrawertykiem. Będą mówić, że nie masz racji, bo Twoje przekonania są inne. Będą nazywać Cię nieśmiałym, jeśli nie będziesz angażował się w miłe pogawędki o niczym. Eee, I tak dalej, i tak dalej. Jeżeli chcecie dokończyć ten fragment, to musicie tą książkę przeczytać. Także to jest kolejna książka, którą Wam polecam. I trzecia, znowu z kolei kompletnie inna. Nie wiem, mam nadzieję, że YouTube nie wyłapie. <laughs> Historia seksu i to jest książka naukowa. Nawet nie mam pojęcia i nawet nie będę próbowała wymówić nazwiska, bo to jest jakieś bardzo skomplikowane nazwisko. Jest to książka naukowa, tak jak sam tytuł mówi. Prowadzi nas od początku, od zarania dziejów, od pojawienia się człowieka poprzez, poprzez czasy współczesne, jak seks kształtował życie ludzi, jak kształtował ich wzajemne relacje, powiązania, hierarchię w związku. Mówi dużo o poligamii, o monogamii, czy naturą człowieka jest monogamia, czy poligamia. I tutaj jest super podzielona ta książka na rozdziały i każdy rozdział właśnie mówi o innym etapie w historii. Mamy tak, na początku, czyli na początku uroda, a pozycja w czasie kopulacji, monogamia czy poligamia, pierwsze tabu, problemy demogra- demograficzne, symbole seksualne epoki paleolitu. Później mamy pierwsze cywilizacje, stan zamężny, znak przymierza, kwestia potomstwa, antykoncepcja, kompleks Edypa. Później mamy podział na mm, starożytne kraje typu Grecja, Rzym, I tutaj tak samo mamy różne historie z tym związane. Później w części kolejnej mamy Azję do średniowiecza i świat arabski i to wszystko się odnosi do tytułu. Nie, nie chcę mówić, żeby YouTube nie, nie zablokował mi tego filmu, a wiadomo, że może, ale jest napisane to naprawdę super językiem. Ja sama robiłam wielkie oczy, bo nie widziałam pewnych zależności, które no, zrobiły na mnie duże wrażenie. Także jeżeli dorwiecie gdzieś tą książkę, bo nie jest ona dobrze dostępna, tak mi się wydaje, to ona nawet jakby nadaje się do pracy licencjackiej czy magisterskiej, dlatego że to jest, to jest książka naukowa, ma wszystkie przepisy, jest ich bardzo, bardzo dużo, także jak najbardziej polecam. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o książki. Jeżeli Wy macie do polecenia coś ciekawego, to piszcie w komentarzu, bo no, wzięłam się za czytanie, chociaż w ogóle nie mam czasu. Na studiach jest teraz ciężko, bo zaczął się nowy semestr i absolutnie nawet jakbym chciała teraz pracować, tak na tygodniu, to nie miałabym jak, dlatego że na studiach mam tak plan podzielony, że część zajęć mam, mm, załóżmy, od godziny dziewiątej do czternastej, później mam dwie godziny przerwy, mam od szesnastej dwadzieścia do dziewiętnastej trzydzieści. E, jedynie w poniedziałki i w piątki mam tylko po jednych zajęciach, więc to jest super, bo w te dni planuję e, swoje pierwsze korepetycje dawać. E, także trzymajcie kciuki. Zawsze chciałam to robić, ale brakowało mi odwagi. W liceum trochę e, dwie moje znajome e, uczyłam, wyciągnęłam, udało mi się wyciągnąć e, z nimi z jedynki na trzy i cztery, więc no, to, to był mój mały sukces też i, i chciałam spróbować dawać korepetycje, ale jakoś nigdy nie mogłam się do tego zebrać. A teraz przez to, że e, mam tak, a nie inaczej plan i nie mogę na tygodniu pracować, to postanowiłam sobie dorobić na korepetycjach, więc trzymajcie za mnie kciuki. I co? Zobaczymy co dalej. E, trzymajcie się. Do następnego i widzimy się niedługo. Pa, pa.